Witam serdecznie, moim gościem Paweł Więcławek, Gotoma.
Dzień dobry, witam.
Paweł, jest takie porzekadło, mam nadzieję, że kolega, który tutaj jest obok mnie, nie obrazi się, że prawdziwych mężczyzn poznaje się po tym, jak kończą, a nie jak zaczynają. I dzisiaj tym końcowym wynikiem, meczem macie awans do pierwszej piątki.
Podobne.
Gratulacje.
A dziękuję bardzo. Dzięki w imieniu drużyny chciałem.
Zgodzisz się z tym przysłowiem?
Wiesz co, no tak akurat tym razem wyszło. <laughs> Tak, udało się awansować, więc cieszymy się bardzo.
Tym razem wyszło. No właśnie, macie pewny awans, bo ja nie zdążyłem popatrzeć, a powiedz mi tak na poważnie, jest ten awans już, tak?
Witek twierdzi, że tak, kierownik drużyny także.
To ja ci powiem tak, że skoro Witek tak twierdzi, to musi tak być, bo wiem, że on dokładnie to wszystko sprawdza, potrafi naprawdę świetnie prowadzić zespół, na pewno dobrze sprawdził. Czym dzisiaj wygraliście tak naprawdę to spotkanie? Bo wynik tak 6-3, ale dość to wyrównany pojedynek był.
Tak jest, zwłaszcza pierwsza połowa była dość wyrównana. Graliśmy swoje do końca, w drugiej połowie troszkę odskoczyliśmy rywalowi. Graliśmy cały czas to, co umiemy, czyli podania do przodu i udało się ten wynik wyciągnąć na parę bramek do przodu.
Myślę, że grunt to też się nie poddawać, bo dzisiaj mieliście trudne swoje momenty, ale pokazaliście charakter, prawda?
Tak, chwilowo przegrywaliśmy też jednym golem w pierwszej połowie, natomiast głowa do góry i jest dobrze.
Dzisiaj macie ten awans i czy to jest taki pierwszy cel spełniony w tym sezonie, ta pierwsza piątka, czy chcieliście być po tej pierwszej rundzie jednak troszkę wyżej?
Generalnie jest to nasz pierwszy sezon w lidze futsalu, więc awans do pierwszej piątki jak najbardziej był w naszym zasięgu, no i tak zrobiliśmy, jesteśmy z tego zadowoleni na pewno.
9 kolejek za nami. Czy można już powiedzieć tak oficjalnie, że w tym pierwszym sezonie Gotoma jest już zgrana na hali po tych 9 kolejkach, czy dalej czegoś brakuje?
Szczerze powiedziawszy, jest coraz lepiej, zgrywamy się z meczu na mecz coraz bardziej, więc patrzymy z perspektywą naprzód i jest coraz lepiej na pewno.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki wielkie.